Cześć, Marek Zegadło, outlet sklepu internetowego Stół plus Krzesła. Jesteśmy w miejscu, gdzie nasze produkty możecie kupić dużo, dużo taniej. I dzisiejszym produktem dnia jest piękny, okrągły stół w kolorze olcha, ale dół stołu, jak widzicie, jest biały, czyli blat olchowy, oskrzynia, czyli ten element konstrukcyjny oraz nogi, grube, białe, piękne nogi. Dlaczego stoły okrągłe mają taki inny klimat niż stoły o każdym innym kształcie? Dlatego, że siedząc przy takim stole, każdy siedzi naprzeciwko kogoś, nie tak jak przy stole prostokątnym albo kwadratowym, że się ma się kogoś z lewej strony, z prawej strony, naprzeciwko, a cała reszta grona nie istnieje. Tutaj siedząc przy takim stole, wszyscy jesteśmy razem i to jest magia stołów okrągłych, również tego pięknego stołu, który możecie kupić dzisiaj dużo, dużo taniej. Średnica 110 cm i możemy go jeszcze powiększyć o 35 cm, czyli do 145. Idealny stół, aby pielęgnować ognisko domowe. Zapraszam Was do zakupu.